No. No. Ocean! Ocean? <laughs> Zmieniłeś się przez te lata, no nie spodziewałem się, że czas tak działa. Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecrafta na moim kanale. Ha, rozumiecie, bo to jest Terraria i powiedziałem, że Minecraft. Haha, śmieszy cię to slajmie? Powiedz. No, powiedz coś, no. Nie, to nie. <laughs> No, witam, witam w kolejnym odcinku Terrarii Calamity Death Mode. Dzisiaj robimy to, co tygryski lubią najbardziej, czyli chodzenie po kopalniach. Tak, wiem, że uwielbiacie chodzenie po kopalniach. Driada też to uwielbia. No i tyle, tak naprawdę chcę znaleźć sobie trochę więcej tungstenu, żeby zrobić sobie inną zbroję niż ta, ponieważ Wolframowa jest o tyle fajna, że mogę sobie no, więcej summonów przywoływać, ale problem w tym, że mało defensa mam i no widzieliście, jak wyglądała walka z Eye of Cthulhu, no lekko nie było. <laughs> Dlatego chciałbym trochę tego defensa więcej mieć. Halo, dlaczego? Ej, czemu ty się odbiłaś? A bo to nie jest sticky bomba, dobra. Halo. O, dobra, widziałem tam coś. Nie ukryjecie się przede mną. Painter? Cześć, Painter. Ho, ho! Myślisz, że możesz mnie zaskoczyć? A ja tak cię ugram. <laughs> Spokojnie, wszystko było zaplanowane. Ja liczyłem na jakieś cave'y tutaj. O, dzień dobry. O, wow. <laughs> Super. Halo cave'y, gdzie jesteście? O, dzień dobry. Tam jest lead, ale nie chcę lead, ja chcę tungsten. Dajcie mi tungsten. Cześć ślimaku, ślimaku, co ty mi dropnąłeś? Skorupę. Wow, skorupa ślimaka. Chcę skorupę ślimaka. Za co mogę? Za ciebie. W ogóle co ty robisz w moim ekwipunku? Aha, zmniejsza movement speed, czyli szybkość poruszania się i na skok, ale daje plus 5 defensa, czyli coś takiego jak kamienna zbroja z pierwszego sezonu. Co to jest najlepszego? Co to jest? Ej, ja nie chcę się udusić, halo. Co jest? A strange backpack with poison effect. Zwiększa kryty i co to jest? Scorpion ojej, ojej. O, dzień dobry. Halo, tungsten, ej. Tu byłby na mnie zamach przeprowadzony, czego bardzo bym nie chciał. Jeżeli naprawdę będę zdesperowany, to zrobię te Hermes budki, bo no jestem trochę już zdesperowany. Co to jest za system cave? Widzę cię. Jesteś tungstenem, prawda? Tak jest. Dobre oko. Za co mogę ciebie wziąć? Za to mogę ciebie wziąć? Ale naprawdę dziwny system kopalni. No co to jest? Super system kopalni, naprawdę świetny. Myślałem, że jesteś ślimakiem, a ty nie jesteś ślimakiem, się zawiodłem. No zostaw mnie, no. Chyba będę stąd wychodził, bo no sami widzicie, co to jest w ogóle. To nawet rud nie ma, to jest wszędzie piasek. Zawsze piasek w oczy. Uuu, Dzień dobry, proszę pana. Bardzo mi się podoba, że pan się pojawił. Witam w mojej gospodzie. Będę musiał chyba więcej domku dobudować. Wszystkie zajęliście, czy nie wszystkie? A, jeszcze kilka jest. Jeszcze kilka jest. Dobra, misja ocean. Po raz... Który raz się wybieram na ocean? Nie mam pojęcia, ale kto by to liczył? Trzeba cieszyć się chwilą. Carpe diem, chwytaj dzień. Jak to mawiali. Dobra, więc lecimy. Z tym hukiem no, nawet szybko jest. Nie żyjesz, nie żyjesz, nie żyjesz. Hej, kolego. Znaczy, problem w tym, że nie mam bomb. Ale kolego. Dobra, wrócę po ciebie. Ej, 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 nie, nie, nie chcę zginąć, proszę. A, ugaszę moje pragnienie życia. Znaczy, no, nie tak to miało zabrzmieć, ale... <laughs> Dobra, złapię się. Złapię się! O, chwila! Właśnie, o, i jak fajnie. Wszyscy zadowoleni. Dobra, tu już byłem, siema dziadzio. Mam bardzo mało HP i bardzo mi się to nie podoba. Daleko mam? Nie, jestem bliżej niż dalej i nie chcę zginąć na tym corruption. Bardzo nie chcę zginąć na tym corruption, dlatego bardzo będę się starał, żeby na tym corruption nie zginąć. Super, ej, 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 kolego, wezmę ciebie, ja wszystko zbieram po drodze. Po co mi to? No po co to? No po co w ogóle koper w tej grze? No po co? Chociaż na modach można robić te... Nie, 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 zostawcie, nie ruszajcie dzieci. Na modach można zrobić te super duper sztabki ze wszystkich sztabek, więc może też dlatego ten koper w tej grze jest. Autorzy przewidzieli to. No bo kto normalny zbiera koper na początku gry, skoro no, można zebrać drewno albo kaktus i ma się też zbroję kilka razy szybciej. Dobra, jestem już dalej, czyli przejdę to corruption. Przejdę, jestem tego pewny, słyszycie? Jestem tego pewny. Corruption to jest to. Nawet się nie zraniłem o kolce, proszę bardzo. Czemu z tyłu są kwiatki? To nie pasuje do siebie, dobrze? I mówiłem, że przejdę corruption, mówiłem, że przejdę corruption. Teraz jeszcze sobie po skokach, o tak. I tak. Super. O, Brewer przyszedł, tak! A nie, to jeszcze nie jest Young Brewer, to nie! <laughs> Ocean? Halo, ocean. Ja już się nie mogę doczekać muzyki z oceanu. Jak ja uwielbiam ocean, no. Znaczy muzykę z oceanu. Chodź do mnie, muzyko z oceanu. No. No. Ocean! Ocean? <laughs> Zmieniłeś się przez te lata, no nie spodziewałem się, że czas tak działa. Co jest? Czemu to jest osikane? Ale muzyka świetna! Czym ty jesteś? Nie podchodź do mnie. Siu, czemu ja temu nic nie robię? Goldzik! Idę po goldzika. Ej, poison to mi daje. Bańka.
Ale muzyka świetna, ale ja oczekiwałem oceanu tutaj, dobrze? Ej, ej, ej! Czym ty jesteś? Łudu? Czym jesteś łudu? I co teraz? Chwila. Ty. Przydasz mi się. Mogę oddychać pod wodą, ale to mnie zrani. Chociaż bubble. Czy coś tu jest? Szybko rozświetlić sobie. Dobra, nie zginę tu. Jest coś, ej! Ja chcę ta... Ej, ej, węgorz! Węgorz, idź sobie! Znaczy nie wiem, czym ty jesteś, kim ty jesteś. O, cześć, Timmy! Super, angler. Ja nie chcę tam, to jest w ogóle osikane, czemu to jest wszystko osikane tutaj? Co jest? Dobra, uciekam stąd, bo się uduszę. Slime, zabierz mnie na powierzchnię! Angler, ty też się wynoś stamtąd. Super, odkryłem ocean, tylko liczyłem, że ten ocean będzie troszeczkę inaczej wyglądał. I że nie będzie cały zasikany, ale... No cóż. Wracamy. Okej, to było dziwne, ale to okej, czemu nie? Jednak ci się nie udało, kompadre. No cóż, siema. Mech. Gdzie jest Brewer? Zabawa, szukaj Brewer. Gdzie jest Brewer? Halo? Brewer? Ty jesteś alchemikiem, ale Brewer chyba jeszcze przyszedł. Oj, właśnie ty jesteś babo Brewerem, no zmieniłaś się. Po ile potki masz, co? Ju, 15 gold, co? Nie, nie, nie! Tak się nie bawimy. O, Angler, cześć. Wróciłeś do żywych. Siema. Właśnie, chcesz mi questa dać, kochany? <laughs> Ta ryba jest świetna, naprawdę. Chciałbym iść po meteoryt, dlatego witam bardzo ciebie serdecznie. Składnia zdań. <laughs> Tyle bomb. Wydaje mi się, że wystarczy. A co się będzie marnować? Przecież można zjeść. I sobie wszystko, chociaż nie, nie ze wszystkiego. No, tyle mi powinno wystarczyć. Właśnie, nie, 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 wracaj, wracaj, wracaj. Fallen Star. Tak jest, nie, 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 <laughs> źle. I wszystko mi się miesza. Chcę iść po meteoryt. Dlatego szybko muszę depozytal posortować, niech będzie. Mam bomby, mam bomby, dobra. Bombowo. Ten meteoryt był za corruption czy przed corruption? To były... O, to jest inny piasek. Tam coś jest. Jeżeli wiecie, co to jest, to możecie mi napisać. Będę wdzięczny. Meteoryt był przed corruption, świetnie. Wydaje mi się, że przed... Nie no, przed nocą chyba nie zdążę. Chociaż dla chcącego nic trudnego, trzeba wierzyć w swoje umiejętności. Dobra, wiecie co? Ja was tą przygodą niesamowitą nie będę zanudzał i po prostu widzimy się, jak będę już przy meteorycie. A może jeszcze w tym odcinku Krabulona pokonamy?
Albo Eater of Worldsa, chociaż nie wiem, czy w to powinienem celować. Dobra, widzimy się za chwilę. Cześć, panie Rzepo, chodź ze mną. Hej. Dobra, kopiemy. Niestety pustynia zostanie zdewastowana. No ale tak to już jest. Jeszcze trochę rzucimy. No, coś takiego. Ała! Czemu mnie uderzyłeś? Uderzyłaś, bombo, kochana. Ja ci dałem życie, a ty mi zadałaś ból. Nieuczciwa wymiana. <laughs> Dobra. Hop, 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 hop. Więcej, więcej. Dobra. Nie chcę tutaj zginąć. Naprawdę nie chcę, dlatego dajcie sobie lepiej spokój. Uwielbiam dasze w tej grze, naprawdę. Slajmiki, moje kochane, możecie mnie osłaniać, kiedy będę sobie zbierał. 150 zombie, super. Dobra, coś takiego powiedzmy. Ups, oj, oj, niebezpiecznie, jestem otoczony, ale spokojnie. Już opanowana sytuacja, ile mam? 154, za mało. Ale rzut, 102 metry. Dobra, szybko to zebrać. Aj, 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 aj. Oj, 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 niebezpiecznie. Ale spokojnie, znowu sytuacja opanowana. Potrzebuję więcej bomb. Sticky bomb. Oj, oj, oj. O, dobra. Odejdź ode mnie, gigancie, dzięki. Doczepię? Doczepię. Super. Ile? 441, dobra, zaraz się stąd wynoszę. Nie chciałbym zginąć, bo przy sobie troszeczkę waluty mam. Dobra, uciekamy. O nie, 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 nie. Dobra. 468. Dobra liczba, podoba mi się to. Co z lootbag? Prześladujesz mnie, no czemu ty znowu się tu pojawiłaś, różdżko? Idź sobie. <laughs> Meteorit Barsy. Hallo? Gdzie jesteście, Meteorit Barsy? Czemu was tu nie ma? Jeju, za dużo okienek, stop. O, Meteorit Barsy, dobra, robimy to. Dużo. Bardzo dużo. <laughs> Meteorytowa zbroja? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że to też bym sobie zrobił. Tak, zrobię to sobie też, ale ja mam nieporządek w tym ekwipunku, żeby brzydko nie powiedzieć, naprawdę. A może Night's Edge'a zrobić w tej serii? A, chociaż nie. Wiecie co, na razie sobie zrobię tę zbroję z meteorytu, bo czemu nie? Dam sobie na tego slota chwila. Dobra, jest miejsce. Tak, tak. Okej, ile będę miał defensa? No więcej. Space Guna oczywiście, że tak. Space Gun zawsze i wszędzie. Wow. <laughs> Tej zbroi na razie nie wywalę. No nie będę miał tego jednego slime'a, no ale jak mówiłem w tamtym odcinku, po prostu na razie mi się tym summonerem nie opłaca być na tym etapie gry. Dlatego na razie z tego zrezygnuję. Dobra. Co tu jeszcze można zrobić? Gdyby te pomysły jeszcze zawsze tak przychodziły szybko, tak żeby zawsze robić w tych odcinkach coś innego, bo nie chcę, żeby ta seria też była Biciem bossa i w kolejnym odcinku biciem bossa i w następnym odcinku bicie bossa i tylko bicie bossa co odcinek. Chciałbym coś jeszcze dodawać do tej serii, ale budowanie naprawdę zajmuje mi sporo czasu i trzeba troszeczkę jeszcze nad tym pomyśleć jakoś, ale budowanie też jest bardzo przyjemne. Ale dobrze, czy ja coś jeszcze mogę tutaj zrobić? Krabulą albo Eater of Worlds, chociaż ile tej nocy zostało? Chyba nie za dużo, bo gdzieś połowa już na pewno minęła, bo jeszcze przy meteorycie nie byłem, a noc się zaczęła. Dlatego wydaje mi się, że Eater of Worlds nie wchodzi w grę teraz. A nie wiem, gdzie mam grzybkowy biom. Wydaje mi się, że widziałem. Gdzieś go musiałem widzieć. Tu bym chciał jeszcze się wybrać. Ale mi FPS-y spadły, Driado, przestań. <laughs> Tak więc, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał. A, jeszcze chwila, żebym o tym nie zapomniał. Chodź tu do mnie, kratko. Więzienie, chodź. Chcę to dobudować, ponieważ już widzę, że miejsce się kończy, dlatego... Tako, tako, tako. Jeju, ale to jest świetne, kocham to. Tak nie powinno to wyglądać, ale spokojnie. Naprawione. <laughs> Dobra. To zniszczyć, czy to się zalicza do domku? Tak. Tak więc, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał, więc trzymajcie się, do następnego razu, no i cześć! Papa lisko, co? Papa.